Witam Państwa. Jedziemy na plantację borówkową do Leopoldowa, do zaprzyjaźnionych z nami Państwa Jasiorowskich. I jak to w Leopoldowie i w tej okolicy króluje odmiana Duke, Chandler, ale u pana Tomka jest też odmiana Bluejay. Bluejay to jest wczesna odmiana, w której już wielokrotnie nagrywaliśmy filmy, zalecenia i dzisiaj też chcieliśmy pokazać, w jakiej jest fazie, no i co w tym momencie możemy polecić. Zapraszam. To jest odmiana Bluejay i jak większość odmian wczesnych jest już praktycznie całkowicie po kwitnieniu. To znaczy jeszcze gdzieniegdzie pojedyncze dzwonki kwiatów możemy znaleźć, ale to już naprawdę sporadyczne przypadki. W tej chwili widzimy dobrze rozwinięte zawiązki owoców i dokarmiamy na przemian Expando z nawozami wapniowymi. Z nawozów wapniowych proponuję albo Calboron, czyli połączenie wapnia z borem, albo CALGREEN, czyli mrówczan wapnia. Jeśli stosujemy CALGREEN, proponujemy wykorzystać taką mieszankę. Najpierw wsypujemy do opryskiwacza Green Mix, czyli magnez i mikroelementy, w dawce powiedzmy 0,5 do 0,7 kg na hektar. W następnej kolejności CALGREEN 2 kg na hektar, no i litr do 2 litrów na hektar Greit VG, czyli koncentrat aminokwasów roślinnych. Dawka Greit VG uzależniona jest od tego, jaka jest kondycja roślin. Jeśli chcemy rośliny bardziej pobudzić do wzrostu, damy tą dawkę wyższą, 2 litry na hektar. Natomiast w przypadku, tak jak tutaj, widzimy, że kondycja jest świetna, masa liściowa jest bardzo obfita i nie ma problemu, nie obawiamy się, że może nam borówka zdrobnieć, no to ten dodatek 1 litr na hektar w przypadku Greit VG jest absolutnie wystarczający. Jeśli ktoś nie stosuje Expando, przypominam, że Expando dajemy w trzech dawkach. Najpierw 4 litry na hektar, później 3 litry i jeszcze raz 3 litry na przemianie z wapniówką. Ale jeśli ktoś nie stosuje Expando, proponujemy zainteresować się nawozem Eranthis. To jest mieszanka dwóch alg i ma mocne takie działanie antystresowe. Pobudza ładnie do wzrostu całą roślinę, nie tylko owoce, ale ogólną kondycję roślin poprawia. Ma dobre działanie antystresowe w przypadku, kiedy występują upały i, co bardzo ważne, Eranthis bardzo ogranicza stres wodny. Więc jeśli mamy gdzieś problemy, że coś jest nie tak z nawadnianiem, no to Eranthis naprawdę w tym momencie wydaje się być niezastąpiony. No i nie ma co przedłużać. Na dzisiaj tyle. Zmiana odżywek dopiero później, kiedy owoce zaczną dojrzewać. A na razie to Expando na zmianę z wapniówką, a jeśli nie Expando, to Eranthis. Pozdrawiam, zapraszam do obejrzenia następnego odcinka.